W poprzednim odcinku. O kurde! O kurde, musiałem się podrapać! O, aj, ty piesku, ty, kurde. Bardzo dużo trzeba się postarać, żeby po prostu dojść do tego miasta tam. Bardzo się trzeba postarać, tak? O kurde! Jezu! Co się dzieje? Jezu, nie mogę iść! Biegnij, debilu! Siemano to was, z tej strony Neskot, dzisiaj witam was w nowym odcinku z... Co to jest? Co to jest? Co to jest? To jest 7 Days to Die, tak, bo tutaj widzę Eustachego, to mi od razu przypomniało. 7 Days to Die. Po prostu ja już wiem, co to jest i to tyle, co miałem wam w sumie teraz do powiedzenia, więc musimy szybko, jak najszybciej zrobić sobie pochodnie jakiekolwiek, bo tutaj widzę, że mi się dobijają. Popatrzcie, zrobimy taką sztuczkę, zobaczymy, czy zadziała. Zadziała, no i proszę. Dobra. Szybciutko, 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 bo... A, bo oni się tędy dobijają, dobra, pamiętam, zostawiłem tutaj to przejście magiczne do naszego domu, bo tutaj są zombiaki. Zapomniałem już tutaj, czekajcie, normalnie jestem ciekawy, wiecie, tak, dobra, już są. <laughs> Dobrze, że nie mogą wejść, naprawdę, dobrze, że nie mogą wejść po ścianie, tylko że niektóre tylko mogą wejść po ścianie, to mnie bardzo cieszy, uwierzcie mi. Dobra, przewijamy sobie w takim razie noc, ja za chwilę do was wracam, oczywiście w tym odcinku będziemy to po prostu wywalimy ten materiał z nocy, więc za chwilkę znowu się widzimy, a potem biegniemy tam, gdzie mieliśmy biec i budujemy dom, więc za chwilę. Chociaż nie, wiecie co? Ja wam przewinę aż do momentu... Przewinę, po prostu przewinę. Noc wywalę, przewinę do momentu, jak będę szedł, aż do momentu, kiedy dojdę do tego tam, gdzie chcę dojść. Więc za chwilę znowu się widzimy. Boom! Więc za chwilę znowu się Dobra ludzie, w sumie już tutaj mogę zatrzymać to przyspieszenie całe i w sumie tutaj już sobie będziemy chyba musieli się zatrzymać tutaj w tym domku obok, który jest. Znaczy w tym o tutaj z farmy, chodzi mi o ten domek. Wiecie, żeby przeżyć tą jedną noc, że tak powiem. Jeszcze spróbuję tutaj znaleźć, może piłę mi się uda znaleźć, chociaż to tak naprawdę szczerze wątpię, ale warto zawsze poszukać, prawda? Raz znalazłem, drugi raz może też się uda. Dobra, póki co na razie piły nie widać. To wywalę w ogóle. Wow, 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 wow. Dobra, to było dobre. Czekajcie. Próbuję dostać się od tyłu do tego domu. Oby było jakieś wejście. Czekajcie, przerobię sobie jeszcze to o. Na trochę drewna, żeby móc jakby co zablokować drzwi. Dobra. Wywalaj. Okej, czekajcie, rozwalę tego o. Okej. Tak wiem, oni tutaj mogą być, właśnie o tym mówię. Okej. Okej, tam widzę następnego, próbuję się przebić. Czekajcie, jakby co, tu mam drugiego shotguna właśnie. Czekajcie. Okej. Okej. Okej, więcej się nie przebije póki co, idziemy na górę. Idziemy na górę, jeszcze musimy... Kurde, na dół musimy skoczyć po wodę. Cholera, zapomniałem kompletnie, ale póki co wiemy, mamy jakąś tam pewność, że się niby nie przebiją, prawda? Bo obstawiliśmy to, co się dało obstawić. Więc póki co jest okej. Tutaj trzy jeszcze mogę dać. Dobra, dużo jest wody, o to właśnie chodziło, żeby było jak najwięcej. Ile się da tej wody miało być. I tak właśnie jest. Jest dokładnie tak, jak chciałem, żeby było. Jest git, to sobie za chwilkę zjemy. Na razie to damy tutaj, o, dobra. Okej. Tutaj jedną mogę dać, jeszcze gdzieś tutaj, nie, już więcej nie kładłem, ale to też mogę gdzieś chyba tutaj, czekajcie. Nie, tego nie mam, ale to sobie zjem w takim razie. I to i to sobie zjem teraz. Muszę się podrapać.
Żyj, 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 ziom. Dobra. Dobra. Żarcie może jeszcze jakieś... A, żarcie to sobie zrobię w sumie z tego chleba całego. Przecież mam tyle kukurydzy, że ojej, o, jeszcze piwnica jest, no proszę. No to po prostu, nie no, nie powiem, że nie, ale jest genialnie, jest genialnie, po prostu o to chodziło. I tutaj jeszcze, no, woda, dobrze. Dobrze, tak właśnie miało być, żeby było dużo wody, dużo, dużo, jeszcze Eustachy nam tutaj będzie to trzymało towarzystwa, siema, ziom. Tęskniłem po prostu za tobą, nie da się powiedzieć, że nie. Jak nie, jak tak, kurde, jak nie, jak tak, prawda? Dobra. Trochę mi się gra tnie, muszę przyznać. Aha, bo zombie biegają po tym. Za dużo się po prostu na ekranie dzieje, że tak powiem, wiecie. Przez to, że zombie biegają sobie po ziemi mojej. Czekajcie, tutaj po prostu zastawię, żeby oni mogli wejść, dobra. I jeszcze tylko postawię pochodnie na dół, na ziemię. Opa, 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 opa. Ale mi się tnie, kurde, ale mi się tnie. Ale mi się tnie, ile ja postawiłem tych pochodni tutaj na ziemi. Ja cię nie mogę, no normalnie nie mogę, naprawdę. Aż normalnie się przestraszyłem, tyle pochodni postawiłem, oh yeah. Ale rymy. Normalnie, no nie da się powiedzieć, że nie. Może coś jeszcze mogę przerzucić tak, żeby był metal? To. 3. No, teraz zróbmy sobie w takim razie to. Z tego zróbmy sobie chlebek. Chlebek, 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 chlebek. Jest po prostu przepyszny chlebuś nasz malutki. No i proszę, mamy chlebek, teraz możemy żreć ile wlezie po prostu. Pić ile wlezie, żreć ile wlezie, wszystko możemy ile wlezie po prostu robić. Tutaj widzę też gniazdo sobie jakieś coś założyło. Może upieczemy potem te jajko, chociaż wątpię, żeby się dało. Ciekawe, czy da się nimi rzucać, czekajcie, to jest zastanawiające. Nie, ale można je zjeść, dobra. Nawet dają trochę do jedzenia. Szkoda, że nie da się nimi rzucać, tak powiedzmy zwiawiać zombie, co nie, ale było zrobiście. Takie coś to by naprawdę się tutaj przydało i to bardzo. No dobra, to mamy kolejną noc. Znowu mam przewijać, naprawdę? W sumie cały odcinek zeszło mi na tym, żeby biec. Biec, biec, biec. Mogę to mi czegoś naprawić? Nie wiem, powiedzmy tak i tak. Nie, no dobra. To nie będę naprawiał, skoro nie mogę. <laughs> Oho. Tego też nie mogę naprawić. Po co mi aż 3 shotguny? Ja się pytam. Dwa to wystarczająco dużo według mnie. Żeby sobie tak, o, tak jak to się robiło na przykład w Minecrafcie, że stawiało się tutaj cobblestone'a, pod spodem, znaczy a nad nim cobblestone, żeby łatwo było potem przekładać, żeby nie było trzeba szukać. A przynajmniej ja tak robiłem, no nie wiem.
Jak grałem jeszcze w Minecrafta. Tutaj amunicja do tego mam. Tutaj amunicja do tego czegoś. Tutaj amunicja do shotguna. Tutaj shotgun. Na razie wszystkich broni nie będę kładł, tylko te, które mam i które mi się najbardziej teraz przydadzą. Tutaj amunicja do tego to jest, znaczy, a tutaj amunicja do tego. No i dobra. I mamy w sumie wszystko, co chcemy tak naprawdę. Sweet of Pump, a to jest ten sam, dobra. No i mamy wszystko, prawda? No to chyba możemy przewinąć sobie znowu noc kolejną i budować i iść tam, gdzie w sumie chciałem iść, czyli pozbierać troszeczkę wody na tutaj w mieście. I w sumie woda, czy nam się przyda aż tak dużo wody? Chciałem rozbudować się tutaj o, to jest chyba stacja benzynowa. Daleko to nie jest. Blisko też nie jest. Zobaczymy zresztą, co z tego będzie, jak tam dojdziemy, prawda? Więc tymczasem ja wam przewinę resztę nocy i za chwilę znowu się widzimy. Okej. Nie wiem, czy to widzieliście, ale naprawdę to było straszne. Czekajcie, na wszelki wypadek dam sobie tutaj drugiego shotguna na ten. Dobra, mam dwa. Ciśnijcie, kurde, balony wszyscy. Nie, dobra, za dużo ich tutaj jest, naprawdę nie wyjdę tędy. Chyba nie ma szans, wiecie? Cholera. Muszę chyba wydostać się drugą stroną. O, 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 o. O, o, za duże ryzyko, za duże ryzyko, ludzie, za duże ryzyko. Nie! Dobrze, nie zginąłem. O Jezu, jaki fuk, że nie zginąłem. <laughs> Lol, spaść chyba z drugiego piętra i nie zginąć, to jest po prostu masakra. Dobra, w takim razie biegniemy w takim razie teraz do tego miasta. Pozbierać troszeczkę wody, to jest w tą stronę. Nie zebrałem niestety piły, bo nie znalazłem, no ale no cóż, mówi się trudno, prawda? Jak to już czasami bywa. O Jezu, chyba zaraz będziemy kończyć odcinek, wiecie, bo ja już tutaj mam 30 minut, a z tego co wy będziecie mieli na odcinku, to będzie może ile? 10? 5? Nie, może, no dobra, może nie 5, no bo przyspieszanie też trochę chyba trwało, prawda, bo ja trochę szedłem. No ale trochę będzie trwało, może nie za dużo, ale jednak. Postaram się w najbliższych odcinkach rozbudować dom, który mam zamiar zrobić na stacji benzynowej. I zbudować tam farmę. To są teraz na najbliższe dwa odcinki plany. I myślę, że mi się to uda, ponieważ metalu będę miał dosyć sporo, mam nadzieję. No właśnie, dlatego, że zbieram takie dosyć dobre itemy, które mogą mi się przydać do wszystkiego. Mam dużo jedzenia, będę miał też za chwilę dużo wody. Wszystko póki co idzie zgodnie z planem takim, jaki sobie zatentygowałem. A w sumie magazynek też wezmę, bo takie magazynki mam. O, dobra. Teraz troszeczkę pozwiedzamy domki, żeby pozbierać tą magiczną miksturę zwaną wodą. Shotguna wezmę, żeby sobie co naprawić tego innego. W sumie jedzenia brać nie będę, bo mam póki co ten. Zostawię sobie więcej miejsca na wodę.
Kurde, nie ma wody. No nie, no przerąbane. O, to się przyda na pochodnie, które obstawimy sobie dookoła naszej farmy na przykład. I dookoła domu, żeby zombie zbytnio do nas nie przychodziły. No tak, obiegłem dookoła cały garaż i znalazłem wejście po drugiej stronie. Nie no, genialnie po prostu. O to właśnie chodziło. O to właśnie chodziło. Czekajcie, bo ja nie wiem <laughs> z którego domu Nie, ten dom schodziłem, dobra. Widzę sobie te dwa obok tutaj, które są i walić na razie póki co garaże. Żeby już, wiecie, żeby dobić to, co trzeba. Czyli po prostu tą zasraną wodę. No ale patrzcie, jak na coś nie mogę znaleźć. O, dobra, jest. Jedna butelka. O, dobra, są dwie. Są, dobra. No i tak ma właśnie być. Tyle wody mam właśnie znajdywać w każdym domie. Dobra, ty też coś masz przydatnego, a tutaj? Tutaj nic. Dobra, to lecimy w takim razie do następnego. O! Jeszcze, o, dobra, przyda się. To teraz dom obok, jak mówiłem. Oby w lodówce było dużo, dobra. Są nawet trzy, to w sumie wystarczająco dużo. Nie, poczekajcie. A, dobra, jeszcze nie. Dobra, jest następna. Są. Pam. Może od razu przerobię sobie to trochę na chlebek, żeby nie było potem. Nie, to odwrotnie. Pum, jeszcze jedno, pum, a to z tym won. I teraz starczy mi na trochę więcej. Mam dużo chleba, więc starczy naprawdę dużo czasu. Tak mi się przynajmniej wydaje, mam taką nadzieję. Póki co. W sumie wszystko się stąd przyda, więc bierzemy. Dobra. Dom naprzeciwko, trzeba jest zwiedzić. Wszystko trzeba zwiedzić. Nie będę rozwalał skrzynki, bo teraz shotgun po prostu strata amunicji jest, jeżeli chodzi o shotguna, bo shotgun teraz atakuje trochę mniej niż atakował wcześniej, więc tak, to jest ten minus niestety. Nie, dobra, to się przyda. To też się też nie przyda. A tu to, no, ktoś widzę trzyma tabletki, kurczę, w lodówce. To jest bardzo pomysłowe, nie no, bardzo pomysłowe, nie da się powiedzieć. Na dole też będzie lodówka, patrzcie. A, wiedziałem. Na dole zawsze jest lodówka. I znowu kolejne tabletki. A nie będę brał amunicji, bo i tak mam full, póki co mam 64, więc więcej mi się na razie nie przyda. Dobra, ciśniemy w takim razie do innego domu. Gdzie jest wyjście? Wiem, że były... O, tutaj są drugie drzwi, dobra. Opa. O, przyda się. To też. Garaż, garaż, garaż. Garaż zwiedzimy teraz. Mamy akurat bliziutko. A piła zawsze może być albo... Ach, dobra, to się akurat nie przyda. Shotgun, przy chwilku kolejnego wziąłem. To jeszcze te dwa domy plus garaż sobie zwiedzimy i myślę, że będzie wystarczająco dużo. Jak na ten odcinek, tak mi się przynajmniej wydaje. Wiem, lepiej, żeby były odcinki po 30 albo po 40 minut, ale tak to nie będziemy się bawić, chłopcze, sorry.
Chłopcy i dziewczęta. Co ja mogę wywalić? Co ja mogę wywalić? Mogę to przerobić, czekajcie. To przerobić mogę. Short pipe to sobie na razie zostawię, bo z tego można zrobić dobry materiał. To sobie zjem. Będzie kolejne. Fuck. Żyj, żyj, żyj kawę. To kawa? Nie wiem, co to w sumie było. Wyglądało trochę jak kawa. Dobra, to resztę wywalę. Mam mięso, znaczy mam jedzenie. Dobra. Tutaj nic, pusto. Tutaj pusto, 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 pusto. Wszędzie pusto, pusto, pusto. Jak nie wiadomo gdzie pusto jest po prostu. Jest pusto jak... A właśnie tam. Jak tam i w tym miejscu też potem. Wiecie, w tych dwóch miejscach jest tak pusto. Dawaj. Dawaj. O, to się przyda. Jeszcze póki co tutaj nie doszedł zombie. O kurde. Było blisko, o kurde. O kurde. To przeładuj, szybko, szybko, szybko. Dobra, uciekamy. Okej, udało się, udało się, udało się, udało się. Dobrze, one takie są, bo są wolne, naprawdę. O! Właśnie, to mi się przyda. To jest chyba, nie wiem, jak to się abażur nazywa? Nie wiem. <laughs> Nigdy nie wiem, naprawdę. <laughs> Chociaż abażur ładnie brzmi. Dawaj, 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 dobra. Muszę przeładować, dawaj. Dobra, woda się oczywiście, że przyda. 4, 4, fuck, dobra. A, w sumie zamknę drzwi. O kurde! Jak szybko się przydarły. Ja, na hita wzięły drzwi. Widzieliście to, prawda? Okej. Dobra, to było trochę przerażające, nie da się powiedzieć, że nie. Dobra, idę stąd, nie ma bata, idę stąd. Okej. Okidoki. Dobrze, już w następnym odcinku będziemy mieli co robić w nocy. W tym póki co jeszcze nie mamy, więc... Coś wywalić. Bandaże w sumie wywalę i tak mi się praktycznie nie przydają. A woda jest póki co najważniejsza, tak mi się wydaje, prawda? Jajka, po co mi jajka? Kurde, no naprawdę. No jeszcze tutaj miejsce mam, naprawdę, kurde. Gro, nie przesadzaj. To się przyda na pochodnie, już tyle razy to mówiłem. Boom. No i dobra, i chyba teraz sobie na razie zakończymy odcinek, a w następnym odcinku znowu zaczniemy sobie od dnia i już pójdziemy tam, gdzie iść mieliśmy, czyli po prostu na naszą magiczną stację benzynową, w której oczywiście będziemy budować nasz już mały, kochany domek, prawda? Bo to próbujemy zrobić od... Pff, ojej, ale naprawdę, tym razem już wam obiecuję, zrobimy to, co zrobić chcę. Czyli po prostu mój dom. Mój piękny, mały dom. Czekajcie, jeszcze zrobię jedną rzecz, albowiem zrobię... To przerobię na Sharpened Sticky.
Nie, czekajcie, mam tutaj ten. Wooden spikes, jeszcze nie mam niestety zbudowanych. Już teraz sobie przerobię, żeby potem nie było. Na tyle, ile mogę, 27. Zrobimy jeszcze tak, że tyle. To przerobimy na to, to na to, to na to, to na to. To z tym won. Z wooden spikes. Aj, kurde, trochę źle. Trochę źle, szczerze mówiąc, zrobiłem, ale okej, niech będzie. Dobra, 93, może być. No i dobra, i tak sobie zaczniemy w następnym odcinku. Ja się teraz z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, więc na razie, cześć, pa. Psz.